Dzień dobry, witam przed weekendem. W dniu wczorajszym dotarła do nas Mazda sześć, e, wcześniej prezentowana podczas zakupu w Niemczech. Jak ktoś nie oglądał, może sobie cofnąć do poprzedniego nagrania na naszym kanale. Wersja wyposażenia Sport. Bardzo fajnie samochód wyposażony. Z dwa tysiące ósmego roku. Do tej pory przejechał dwieście dwadzieścia siedem tysięcy kilometrów. Ma aktualne badanie niemieckie, e, T I V. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do obejrzenia tej prezentacji. dwa tysiące ósmy rok, e, w posiadaniu jednego właściciela od czternastu lat, bo od dwa tysiące dziesiątego roku. Wcześniej był to samochód, e, dealerski, taki demonstracyjny, e, dealera Mazdy w Leverkusen. Stąd też taka topowa wersja, bo tutaj mamy, e, sport, widać już po zderzakach, ale też z ciekawymi dodatkami. Z przodu mamy czujniki parkowania, są również czujniki z tyłu, e, reflektory biksenonowe. Do auta mamy dwa, e, komplety kół z alufelgami na oryginalnych alufelgach Mazda w rozmiarze osiemnaście cali. Jeżeli chodzi o te koła, które są na samochodzie, są to koła zimowe. Opony z tyłu w bardzo dobrym stanie. Są to opony dwuletnie marki Nexen. Natomiast z przodu są opony, e, też marki Nexen, ale są to już opony czteroletnie, tak zwany szrot. Opony praktycznie bez bieżnika. Te tutaj zimówki z przodu, nie wiem, może milimetr bieżnika. Aktualnie na ciężko, ciężko prosto jeździć na tych oponach, no ale samochód wczoraj przy, przyjechał, e, także będzie chwila wolnego czasu, to przerzucimy, a jeszcze pokażę te z tyłu, te zimówki z tyłu, że są w bardzo dobrym stanie. Mówię, będzie chwila czasu, to troszeczkę tutaj pozmieniamy, gdyby auto się nie sprzedało, bo tutaj mamy, e, opony Continentala dwuletnie w idealnym stanie. Tak na oko jakieś sześć milimetrów bieżnika. Z tym, że tutaj te niektóre felgi są porysowane, także Na ten moment trzeba byłoby wrzucić te opony letnie, które są w dobrym stanie, alufelgi zostawić tamte, a na zimę kupić dwie opony i albo jeździć na takich tutaj trochę obdrapanych, albo je zregenerować, no ale jak są dwa komplety kół, no to w każdym razie na, na lato jest tutaj taki zestaw idealny do jazdy, czyli te opony na tych felgach, które są teraz na samochodzie. Tak jak mówię, tutaj te alufelgi porysowane i dwie opony zimowe nadają się na śmietnik, bo praktycznie są bez bieżnika. Była informacja o tym w Niemczech, że auto jest bezwypadkowe, nie ma żadnej szpachli. Trzy elementy powtórnie lakierowane. Nie były nie było wtedy pomiaru lakieru, więc teraz to zrobimy. Pokrywa silnika powtórnie lakierowana. Lewa strona, błotnik powtórnie lakierowany. Prawdopodobnie był cieniowany tutaj do maski. Maska praktycznie bez odprysków. Drzwi w oryginale. Te również. Te też w oryginale. Tak zwana lewa ćwiara. Lewa ćwiara w lakierze oryginalnym. Pokrywa silnika w oryginale w tym miejscu, gdzie jest blacha. Na dole wiadomo plastik. Prawa ćwiara w oryginale. Drzwi w oryginale. Trzeba równo tutaj przyłożyć. Ale na pewno, tak jak tutaj te wartości widać, też był odświeżany błotnik. Przechodzimy do wnętrza pojazdu. Pokażę historię właścicieli i badanie techniczne niemieckie. Natomiast jeżeli chodzi o historię serwisową, Mazda ma książkę elektroniczną. Czekam na raport z autoryzowanego serwisu. Zobaczymy, do kiedy samochód był serwisowany w autoryzowanym serwisie.
Ale myślę, że mogło to być nawet do końca i tutaj jestem dlatego ciekawy, dlatego ten raport zamówiłem, bo tu jest przewidziana kontrola następna w autoryzowanym serwisie w czerwcu tego roku lub przy przebiegu dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy, także zobaczymy. Na tej, na ten moment tej historii z A S O nie posiadam. Wieczorem będę miał. Wersja Sport, no to wiadomo, trochę inne zderzaki, lotka, yy, koła osiemnastki, no i inny zderzak z przodu. Także przechodzimy do wnętrza. W środku auto jest zadbane i bogato wyposażone, bo mamy między innymi czujniki martwych pól, nagłośnienie Bose, nawigację, klimatyzację automatyczną dwustrefową, podgrzewane fotele. Tutaj nie miałem gdzie położyć, bo tu mamy tą matę bagażnika, roletkę. Pod roletką widać, że fotele zadbane. Przejdziemy jeszcze na drugą stronę. Jeżeli chodzi o historię z Mazdy, do kiedy samochód był serwisowany w autoryzowanym serwisie Mazdy, to czekam na historię. Myślę, że zanim wieczorem będę dodawał ogłoszenie, to już po prostu ta informacja będzie. No i będę mógł historię z A S O po prostu wysłać. Ale tutaj pokażę to, co na samym początku powiedziałem, czyli tą historię właścicielską. Samochód po raz pierwszy zarejestrowany na autoryzowany serwis Mazda osiemnastego grudnia dwa tysiące ósmego roku, Mazda Leverkusen. I później od dwa tysiące dziesiątego roku, od marca, jedna osoba prywatna jeździła samochodem, czyli w posiadaniu tego, tej osoby no prawie czternaście lat był samochód. Najważniejszy dokument, jeżeli chodzi o Niemcy, czyli przegląd techniczny T I F, był wykonany dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przy przebiegu dwieście trzy sto dwadzieścia dwa kilometry i przegląd oczywiście, jak to w Niemczech, jest ważny na dwa lata do maja tego roku.
Także mimo, że samochód szesnastoletni, bo przypominam, nie jest to e, nowy samochód, ma jakieś swoje lekkie ślady użytkowania, no to nie jest to samochód po e, dziesięciu właścicielach i mówię, gościu jeździł samochodem przez czternaście lat, dużo kilometrów nie zrobił. Silnik poszukiwany, kto obserwuje mój kanał, no to wie, że jakby się dało więcej tych samochodów załatwić, to ja oczywiście jestem chętny, ale ich nie ma. Przynajmniej raz, dwa razy w roku takie auto staram się mieć. Pozdrawiam.